We Włosani jest dwóch kandydatów na urząd sołtysa. Kandyduje obecny sołtys, pan Władysław Kwinta, ma sześćdziesiąt osiem lat, był radnym gminy w latach od dwa tysiące drugiego do dwa tysiące czternastego. Funkcję sołtysa pełni od dwudziestu trzech lat. Jego kontrkandydatem jest pan Stefan Suder. Pełni funkcję przedstawiciela Stowarzyszenia dla Włosani. Ma czterdzieści pięć lat, od urodzenia jest mieszkańcem miejscowości.
Nazywam się Władysław Kwinta, mam sześćdziesiąt osiem lat, sołtysem jestem dwadzieścia trzy lata, cztery kadencje przepracowałem jako radny gminy Mogilany, w tym dwie kadencje jako wiceprzewodniczący Rady Gminy. Urodziłem się w Chorowicach, tam skończyłem szkołę podstawową. Wyjechałem na Śląsk do kopalni, gdzie przebywałem dziesięć lat. Tam ukończyłem technikum energetyczne, pracowałem w dozorze na dole. Po wypowiedzeniu pracy zawarłem związek małżeński i y, przeniosłem się do Włosani, gdzie mieszkałem z żoną. Y, w tym czasie wyjechałem do pracy do Stanów Zjednoczonych. Po powrocie ze Stanów Zjednoczonych y, wyjechałem do pracy na morze jako marynarz. Przepracowałem na <clears throat> statkach pięć lat, gdzie y, przepłynąłem kilka oceanów świata oraz mórz. Po powrocie y, osiadłem na stałe y, już z żoną i podjąłem się pracy tu jako sołtys. Pracowałem, pracując jeszcze w Krakowie w Filmotechnice, y, uległem wypadkowi. Żeby nie być bezczynny, podjąłem pracę y, społeczną tu i tu razem pracowaliśmy z mieszkańcami.
Korzystając z okazji, że mam możliwość wystąpienia w telewizji internetowej, pewnie jak większość kandydatów, którzy po raz pierwszy to robią, chciałbym się w jakiś sposób przedstawić. Przedstawić swoją osobę, przybliżyć mnie bliżej ludziom, którzy mnie nie znają i tym, którzy mnie znają, tak? Więc Stefan Suder, zamieszkałem we Włosani przy ulicy Królowej Polski czterdzieści pięć, naprzeciwko szkoły. Mam żonę Izę, trzech synów. To tak z lokalizacji. Prywatnie jestem przedsiębiorcą budowlanym, pracodawcą.
Od bodajże roku czasu należę do Stowarzyszenia dla Włosani, gdzie zostałem wybrany przez, przez grono założycielskie na przedstawiciela tegoż stowarzyszenia. Dodatkowo też mogę się pochwalić, że należę do O S P Włosań, gdzie zajmuję się sprawami kulinarnymi bardziej. Przy akcjach bojowych mnie Państwo nie zobaczą, tudzież już lata pewnie. Ale w tych innych rzeczach jak najbardziej sprawdzamy się i myślę, że Państwo już nieraz się spotkali z, z moją osobą, tudzież na festynach, czy gdzieś na e, Świętej Rity.
Dlaczego zdecydowałem się kandydować? Po prostu połknąłem tego bakcyla, który tyle lat byłem i pracowałem dla tej wsi. Praca sołtysa jest pracą taką, że sołtys powinien pracować dwadzieścia cztery godziny na dobę. I tak pracowałem. Yy, przy odśnieżaniu, gdzie nieraz musiałem siadać na traktor, bo po prostu ten pan, który odśnieżał, nie wiedział, gdzie drogi. Przyjeżdżaliśmy w nocy, po północy. Pamiętam, że raz w Sylwestra przyjechałem przed dwunastą godziną, przemoknięty, zmarznięty. Tak ta praca wyglądała. Mówiąc szczerze, nie dałbym rady dalej, żeby nie pracować społecznie dla wsi, dla mieszkańców, żeby nam się dobrze i wygodnie żyło w małej ojczyźnie, jaką jest Włosań.
Dlaczego zdecydowałem się? A więc przede wszystkim lubię sobie stawiać wyzwania. Chciałbym, chciałbym coś nowego, chciałbym wprowadzić coś, coś, coś zmienić dla naszej, naszej miejscowości, gdzie, gdzie w jakiś sposób ją uwyraźnić, pokazać jej piękno. To jest jakby jakiś jeden z moich celów. Między innymi, między innymi dlatego powstało nasze stowarzyszenie dla Włosani, gdzie, gdzie chcieliśmy zacząć dbać o te drobne rzeczy, czy te rzeczy, które wszyscy pomijają, a, a tak naprawdę są bardzo istotne. To, to są może drobne rzeczy dla, dla niektórych, ale dla nas, dla mieszkańców Włosani, tudzież pętla, tudzież jakieś miejsce, gdzie się spotykamy, tu gdzie nas widują, bardzo istotne.
Jaka miejscowość? Jest bardzo przede wszystkim miejscowością ładną, przyjemną. Będziemy zadowoleni, jak się pobuduje teraz te ścieżki rowerowe, abyśmy mogli. Jest trudności troszeczkę, bo nie ma całej tej infrastruktury. Teraz mamy rozbudować kanalizację, abyśmy mogli korzystać z, z tych wygód.
Włosań jest miejscowością, w której mieszkam od zawsze, czyli od urodzenia. Chciałbym, żeby ta Włosań miała swój... Chciałbym, żeby ta Włosań miała wygląd, żeby to była nowoczesna Włosań, która jest dobrze pojmowana, w której mieszkańcy się dobrze czują, w której tak naprawdę nie, nie będziemy, nie będziemy się wstydzili, że stamtąd jesteśmy, tak? Bo dzisiaj różnie z tym bywa. Włosań ma być nowoczesną, piękną miejscowością, która jest niespełna piętnaście kilometrów od Krakowa, czyli tak naprawdę bardzo blisko. Wykorzystajmy to.
Jeżeli chodzi o moją, <clears throat> moje stanowisko, kontynuacja mojej pracy dalej, bez zmiany. Myślę, że mam już takie doświadczenie, które jest, natomiast dobranie nowej rady, czy zmiana, czy, czy, czy wymiana pozwoli dużo na różne prace spowodowane tym czy tamtymi trudnościami.
Gdyby była potrzebna kontynuacja, nie, nie startowałbym, powiem szczerze. Nie startowałbym, ponieważ pewnie mój przeciwnik, yy, przeciwnik, któremu jest, mam zaszczyt się dzisiaj mierzyć, pewnie by sobie poradził z kontynuacją. Ja widzę diametralne zmiany, ale takie naprawdę diametralne, które, które obudzą tą miejscowość. I, i, i dla mnie przede wszystkim zmiany i to jeszcze raz przez duże W Z zmiany.
Pracowałem z trzema osobami prawie dwadzieścia trzy lata i bardzo dobrze mi się układało, ponieważ ci członkowie Rady Sołeckiej, Sołeckiej, którzy e, mieszkają w Włosani, byli, e, mieszkają na różnych końcach Włosani i współpracowali ze mną dokładnie tak samo jak ja z nimi, e, zgłaszali mi różne trudności, e, e, co się dzieje, czy przyszła ulewa, czy przyszły zamiecie śniegów, tośmy razem wspólnie usuwali i pracowali.
Rada Sołecka jest bardzo ważna. W moim, w moim mniemaniu jest to, jest to przekrój osób, które reprezentują całą miejscowość. Osoby, które są w Radzie Sołeckiej, tak naprawdę oni wiedzą najwięcej, czy wiemy, najwięcej wiedzą o Włosani, czyli są w stanie doradzić, pomóc. Przede wszystkim ważne jest to, żeby się angażowała, żeby się angażowali. Przez swoje, swoje angażowanie jesteśmy w stanie dużo zrobić. Ja rozumiem, że, że sołtys jest, ma być liderem tej, tejże Rady Sołeckiej, jak, jak patrząc obiektywnie, liderem całej miejscowości, ale nie widzę sołtysa bez dobrej rady. Ludzi, którzy się chcą angażować, którzy chcą pomagać, którzy będą poniekąd też ponieśli, ponoszą odpowiedzialność za to. Wiemy, nie jest to żadna odpowiedzialność typu kalibru wielkiego, ale jest to odpowiedzialność przed nawet samym sobą i przed lokalnymi, przed swoimi sąsiadami.
Żeby wygrać wybory, no to trzeba mieć zaufanie do ludzi i ludzie do sołtysa. Myślę, że nie jestem osobą konfliktową, yy, yy, który bym nie potrafił, nie potrafił rozmawiać z mieszkańcami wsi Włosani. I tak robię, czy to na zebraniach, czy osobiście w różnych zajęciach, które bezpośrednio są prowadzone na terenie wsi, gdzie są prowadzone różne uzgodnienia, tak jakby i teraz odnośnie kanalizacji, żeby uzgodnić yy, Czy ta kanalizacja pójdzie tędy, czy tamtędy, żeby ludzie się zgodzili i myślę, że potrafię przekonać społeczeństwo do siebie.
Chciałbym przede wszystkim nasze priorytety doprowadzić do, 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 do końca. To jest kanalizacja, która się zaczęła i ją nadzorować. I tutaj jest Rada Sołecka jak najbardziej potrzebna, ponieważ to nie jedna osoba będzie pilnowała tego wszystkiego. Pilnowała, być może słowo złe, ale musimy dbać o to, jak to, to się robi i jak to będzie zrobione, bo tak naprawdę, tak naprawdę co my dzisiaj mamy? My dzisiaj mamy yy, część Włosani, która jest kanalizowana, mamy oczyszczalnię, która de facto nie obsługuje tej miejscowości, a, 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 a kierunek jest taki, żebyśmy jednak całą tą Włosań, ja rozumiem, że wszyscy by chcieli dobrze, wiemy o tym, że każdej miejscowości inne by też chciały mieć kanalizację, ale tak naprawdę my mamy tą oczyszczalnię, którą, która de facto stoi pusto i to jest jeden z moich priorytetów. Drugą bardzo ważną rzeczą jest środek naszej wsi. Umówmy się, że środkiem wsi jest tam miejsce, gdzie jest szkoła, ta nieszczęśliwa nasza remiza, która wygląda, zachowaj Boże, tak jak ona wygląda i, i ten, ten całe, całe zaplecze w postaci przystanku. Rzeczą bardzo ważną jest, żeby powstał nowy budynek. Budynek, który będzie satysfakcjonował jak i straż pożarną, tak i młodzież naszą. Naszą młodzież, która nie ma miejsca, nie ma miejsca się gdzie spotykać, gdzie sobie siąść, a tak naprawdę nawet najprostsze rzeczy, nie wiem, porozmawiać. Poza tym są sprawy bieżące, które no, wszyscy chcieliby, są drogi, nieszczęśliwe drogi, dlatego że sołtys tak naprawdę, czy sołtys może dużo? Ja bym chciał dużo. Będę starał się w jakiś sposób każdemu, każdemu dać, dać szansę, żeby się mógł wypowiedzieć i działać w jego imieniu, z Radą Sołecką. Na pewno nie zrobimy wszystkich dróg w jeden rok, bo to jest niemożliwe. Ten rok już jest dla mnie niemożliwy, bo zostały już fundusze podzielone. Ja co prawda mam inne podejście do tego, ale chciałbym, żeby to wszystko, co będzie, kiedyś będziemy sobą prezentować, żeby każda część Włosani nie była zapomniana, a więc była wypunktowana i maksymalnie, co jesteśmy w stanie zrobić, zainwestować w tą Włosań. Każdą, każdą dosłownie, nawet tą ulicę, która ma tylko jeden dom. Czemu nie? Przecież oni są też z Włosani, tak?
Moje marzenie jest takie, żeby Włosań wyglądała pięknie, spokojnie. To jest moje marzenie, żeby wszyscy mieli drogi, dojazd, wyjazd, żeby żyło nam się lepiej.
Chciałbym, żeby miejscowość, która, w której mieszkam, e, może nie była wizytówką, ale żeby, żeby była dobrze pojmowana. Żeby nie było sytuacji, w której jeżeli ludzie, którzy nie mieszkają, starają się o coś walczyć, są przedstawiani w sposób nie do końca czytelny. To, że potrafimy się zorganizować, to jest, z tego jestem dumny. Dumny jestem z tego, że potrafimy walczyć, że walczymy o swoje. To jest moje marzenie, żeby dalej to trzymać, żebyśmy byli zawsze ze sobą i, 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 i cała nasza miejscowość tak naprawdę, bo tak jak dzisiaj to jest, tak to wychodzi, że to jest nieważne, czy ktoś jest z dołu, czy ktoś jest z góry, czy ktoś jest z jakiejś innej części Włosani, my potrafimy się zmobilizować. To jest, to jest moje marzenie, żebyśmy dalej utrzymali i szli w tym kierunku, czyli pełna, pełna mobilizacja, jeżeli jest do czegoś, jeżeli mamy, możemy coś zrobić wspólnie, róbmy to.
Wybory odbędą się w niedzielę, dwudziestego dziewiątego marca od godziny ósmej do siedemnastej. Zapraszamy do Szkoły Podstawowej imienia Świętej Faustyny Kowalskiej we Włosani. Otrzymamy dwie karty do głosowania. Oprócz karty z kandydatami na sołtysa będziemy mogli wybrać pięciu członków Rady Sołeckiej. Kandydują Maria Kotarba, Kazimierz Macheta, Jerzy Puch, Krzysztof Suder, Czesław Szczurek, Jan Szczurek, Józef Wawrzynek, Dorota Witkowska-Stomska. Zapraszamy do głosowania, wspólnie wybierzmy swoich gospodarzy.